W ramach jedenastej kolejki Decathlon czwartej ligi Marcovia zmierzyła się na własnym boisku z Ożarowianką Ożarów Mazowiecki. W porównaniu z meczem w Mińsku Mazowieckim w wyjściowym składzie kosztem Michała Bondary, Pawła Żmudy i Eryka Agnyziaka znaleźli się Marcin Rojek, Kacper Barański i Karol Bienias. Przed rozpoczęciem meczu statuetkę oraz dwa vouchery otrzymał natomiast Filip Bućko, który został wybrany najlepszym zawodnikiem września. Nagrody wręczył mu dyrektor do spraw sportu Maciej Goławski. Od samego początku gra toczyła się pod dyktando podopiecznych Michała Szulkowskiego i Bartosza Osolińskiego. Zawodnicy z Marek walczyli o każdy centymetr boiska, co pozwalało im osiągać wraz z upływem czasu coraz większą przewagę. Bezbramkowy remis utrzymywał się tylko do piętnastej minuty. Wówczas precyzyjnym strzałem z dystansu na listę strzelców wpisał się Karol Bienias. Rywale starali się szukać swoich szans głównie po stałych fragmentach gry, ale nasza defensywa nie dawała się zaskoczyć. Dobrze dysponowana Marcovia nie zamierzała natomiast poprzestawać na jednym trafieniu i nieprzerwanie raz za razem atakowała bramkę Ożarowianki. Niestety naszym zawodnikom brakowało odrobiny szczęścia, gdyż uderzenia Macieja Machalskiego i Jakuba Wimmera obiły odpowiednio słupek i poprzeczkę. Po zmianie stron obraz gry nie uległ zmianie. Marcovia w dalszym ciągu przeważała i w czterdziestej dziewiątej minucie podwyższyła prowadzenie za sprawą Jakuba Wimmera. Chwilę później mogło, a nawet powinno być trzy do zera, ale tym razem doskonałej okazji na zamknięcie meczu nie wykorzystał Marcin Rojek. Po tej sytuacji do głosu doszli goście z Ożarowa, którzy mogli pokusić się o kontaktowe trafienie po niepewnej interwencji Wojciecha Lisaka. W odpowiedzi przed kolejną szansą stanął aktywny Marcin Rojek, ale tym razem również nie udało mu się pokonać bramkarza rywali. Podopieczni trenera Piotra Biechońskiego nie mieli zamiaru składać broni i walczyli o zdobycie kontaktowej bramki. Najpierw nieporozumienie Wojciecha Lisaka i Michała Wołosa o mały włos nie zakończyło się bramką samobójczą tego drugiego, a następnie Markowie przed stratą bramki uratował niezmordowany Filip Bućko. Szczęście sprzyjało również gościom, gdy po zagraniu Karola Bieniasa w dobrej sytuacji znalazł się Kacper Barański. Niestety pozyskany ze Skoli Varsovia obrońca uderzył tuż nad poprzeczką. W osiemdziesiątej siódmej minucie w końcu padła trzecia bramka dla Marcovii, której autorem był Kamil Żmuda. Trzy minuty później wynik spotkania ustalił z kolei Eryk Agnyziak, który wykorzystał podanie od wszędobylskiego Filipa Bućko. Najlepszym zawodnikiem sobotniej rywalizacji z Ożarowianką został Karol Bienias. Naszemu pomocnikowi pamiątkową statuetkę oraz voucher wręczył Daniel Piwko, przedstawiciel firmy Kasbud. Zwycięstwo cztery do zera mówi samo za siebie.
Jak podkreślił na pomeczowej konferencji trener Michał Szulkowski, Marcovia grała z ogromną determinacją, wolą walki i niesamowitym zaangażowaniem, dzięki czemu zainkasowała w pełni zasłużone trzy punkty. Teraz przed naszym zespołem kolejne ciężkie zadanie. W najbliższą sobotę osiemnastego października żółto-zieloni udadzą się bowiem do Legionowa, by zmierzyć się z aktualnym liderem Legionowią. Faworytem będą oczywiście gospodarze, ale nasi zawodnicy zrobią wszystko, co w ich mocy, aby pokazać się z jak najlepszej strony i przywieźć do Marek zdobycz punktową.